Dzisiaj postanowiłem sobie rano nagrać Brawl Starsa. Jestem Mieszka Jabłoński, oczywiście subskrybujcie mój kanał i dajcie łapeczkę w górę, a my zaczynamy. No, mam 27 postaci. Już w tamtym poprzednim filmiku widzieliście, o co chodzi, nie? No, to tak było. I dzisiaj zdobyłem ten punkty mocy, w które takie buźki.
Let's get scrappy!
O takie. Potem Edgar i na końcu i potem skrzynka. A na Wigilię możecie zdobyć takiego strój do Broka. A potem nie wiem, bo z różnych youtuberów to ściągnąłem, ale zaczynamy. No sobie napiszmy. Co? Okej, napiszmy sobie Elo, Grock. No sobie to zrobimy. No sobie weźmy. Ulepszymy sobie do B. Do Edgara też. I kogo jeszcze mam? Nie wiem, ale zagram sobie Edgarem.
Do this if I wanted to.
Bo Edgar jest taki fajny, nie? Mi przypomina, jest taki, no nie wiem, jakby siostra, nie, jakby brat Bibi. Tak, no nie wiem, tak mi się wydaje. A wam napiszcie w komentarzach. Tu, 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 szybciej, szybciej, tu, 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 tu. No. Teraz sobie tu biegniemy. Tu, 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 tu. Myślałem, że on jest komputerem. Nie, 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 sorry, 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 sorry. Ja tu najbardziej lubię grać solo, bo jak masz 5 albo 4, to wtedy zdobywasz, a jak jesteś na innych, to masz minusy, nie? Okej. Jezu! No, to tak. No nie, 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 nie. Jest. Edgar jest spoko. I nawet jestem takim dobrym na Edgaru, że nawet nie mam ani jednego minusa. Nigdy nie miałem. Odkąd go zdobyłem, to same plusy. Ale -1 to miałem, ale dużo nie miałem, nie? Bo ja jestem ogarnięty na Edgarku. No, teraz sobie zagramy z Kubą. Aha. Nie, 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 nie. Dobra, nie, tu nie. No, kogo tu wziąć?
Brakuje mi ale jeszcze wam powiem, widzowie, że powiem wam, jakie mi postacie brakują. Frank, Nani, Mortis, Max, Papi, Kiełek, Brynon, Byron, Spike, Kruk, Leon, Sandy, Amber, Gale, Surge, Colette i Lou. A ja mam Barleya, M, Spam, Tick, Brock, Penny, Ośmiomitowiec, Piper, Edgar, Colt, Tara, Carl, Shelly, Nita, Dynamike, El Primo, Rico, Jackie, Daryl, Jessie, Jean, B, Poco, Bo, Bull, Rosa i Bibi. No, tylko w ustawieniach sobie wezmę muzykę. No to był taki krótki odcinek na próbę. Bye.